Dostałam od Was kilka próśb w komentarzach o taki materiał, także dzisiaj przybliżę trochę temat mobilności. Pokażę Ci, dlaczego mobilność jest ważna i jak często jest przez nas zaniedbywana, proste testy, które pozwolą Ci sprawdzić swoją mobilność oraz zestawy konkretnych ćwiczeń, które pomogą Ci poprawić zakresy, niezależnie od tego, na jakim poziomie jesteś. Skupimy się na czterech głównych obszarach, w których ludzie mają najczęstsze problemy. Jeśli chcesz, by Twoje przysiady były głębokie, barki mobilne, a kręgosłup zdrowy, obejrzyj do końca. Mobilność to zdolność stawów i mięśni do wykonywania pełnych, kontrolowanych ruchów w naturalnym zakresie. Oznacza to, że nasze ciało potrafi poruszać się płynnie i efektywnie, bez ograniczeń wynikających z sztywności mięśni, ciasnych tkanek czy ograniczonego zakresu ruchu w stawach. A dlaczego warto nad nią pracować? Bo zwiększenie mobilności w stawach pozwala na wykonywanie ruchów w pełnym zakresie, co przekłada się na lepszą technikę w podstawowych wzorcach ruchowych, takich jak na przykład przysiad, martwy ciąg czy wyciskanie. Mobilność to obligatoryjna część treningu, nie dodatek. Nie chodzi o to, by bezmyślnie wykonywać dziesiątki ćwiczeń mobility. Kluczem jest celowa praca nad tymi obszarami, które faktycznie wymagają u nas poprawy. Nie ma sensu poświęcać czasu i wysiłku na ćwiczenia mobilności tam, gdzie wcale nie potrzebujesz jej zwiększenia. W niektórych przypadkach mogłoby to wręcz przynieść więcej szkody niż pożytku. Podejście staw po stawie, joint by joint, opracowane przez fizjoterapeutę Greya Cooka i trenera Mike'a Boyle'a, oparte na ich wieloletnim doświadczeniu i badaniach, pokazuje, że najczęściej problematyczne obszary to ramiona i obręcz barkowa, odcinek piersiowy kręgosłupa, biodra i kostki. Praca nad mobilnością nie wymaga dużo czasu. Nawet kilka minut dziennie może zwiększyć zakres ruchu, poprawić technikę, zmniejszyć ryzyko kontuzji i poprawić komfort codziennego poruszania się. Teraz pokażę Ci cztery szybkie testy diagnostyczne oraz ćwiczenia poprawiające mobilność, które możesz wykonać samodzielnie, nawet w domu przed lustrem. Dzięki nim zorientujesz się, które obszary ciała wymagają uwagi. Koniecznie zapisuj swoje wyniki, na przykład brak pełnego zakresu w teście Open Book, lub nagrywaj się, czy też rób zdjęcia w trakcie ich wykonywania, dzięki czemu będziesz dokładnie wiedzieć, nad czym pracować i co wymaga poprawy oraz jaki robisz progres. Bazując na wcześniej wspomnianym podejściu, zaczniemy od góry, czyli od barków. Test pierwszy, test ścienny degi, czyli mobilność stawu ramiennego. To test, który błyskawicznie pokaże, czy Twoje barki pracują w pełnym zakresie i czy klatka nie jest zbyt zamknięta. Usiądź plecami do ściany. Pośladki i głowa przylegają do niej. Kręgosłup w naturalnych krzywiznach, nie wypychaj żeber. Unieś ręce nad głowę i staraj się przesunąć całe ramiona jak najbliżej ściany. Oceń swój ruch. Czy dłonie, łokcie i nadgarstki dotykają ściany? Czy zaczynasz wyginać plecy lub wypychać żebra? Czy czujesz blokadę z przodu barku lub klatki? Czy jedna strona jest wyraźnie gorsza?
Jeśli nie możesz dotknąć ściany bez wyginania pleców, barki są sztywne i ograniczone. Pierwszym ćwiczeniem, które poprawi ten zakres, będzie wall shoulder slides, czyli żeby zrobić to ćwiczenie, stajemy prosto przy ścianie, możemy też zrobić w wersji siedząc. Ustawiamy ramiona w ten sposób, żeby zachować kąt dziewięćdziesiąt stopni w stawie łokciowym. Dłońmi i łokciami cały czas dotykamy ściany. Prostujemy ramiona w ten sposób cały czas, żeby łokcie i dłonie były przy ścianie do wyprostowania stawu łokciowego. W ten sposób. I cofając się, wracamy do pozycji wyjściowej. Nie śpieszymy się, robimy kontrolowany, powolny ruch, tak żeby to było stabilne i bezpieczne. Wykonujemy takie trzy serie po osiem do dziesięciu powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem będzie przenoszenie kija lub gumy nad głowę. Chwytamy kij lub gumę w szerokim chwycie, tak żeby móc być w stanie przenieść za plecy, tak samo powolny i kontrolowany ruch i wrócić. Jeśli z łatwością jesteśmy w stanie w tym zakresie to robić, zwężamy delikatnie chwyt i wykonujemy kolejne powtórzenia. Ważne, żeby nie robić tutaj gwałtownych ruchów, tylko powolny i kontrolowany ruch. I tutaj także trzy serie po osiem do dziesięć powtórzeń. Test drugi, Open Book. Przechodzimy niżej, do odcinka piersiowego kręgosłupa. Ten test idealnie pokazuje, czy Twój kręgosłup piersiowy jest ruchomy, czy raczej zastany. Połóż się na boku, kolana zgięte dziewięćdziesiąt stopni, jedno na drugim. Ręce wyciągnięte przed sobą, dłonie złączone. Górną ręką otwierasz się szerokim łukiem jak książka. Głowa podąża za ręką. Biodra nieruchome to klucz. Oceń swój ruch. Czy ręka dochodzi do podłogi po drugiej stronie? Czy bark wisi, nie chce opaść, czyli jest blokada? Czy kolana odrywają się od siebie? Kompensacja w biodrach, lędźwiach.
Czy czujesz sztywność między łopatkami lub z przodu klatki? Dobrym wynikiem będzie, gdy ręka swobodnie dotyka podłogi, klatka otwiera się płynnie, kolana zostają razem, a obie strony są podobne. Żeby poprawić zakres w odcinku piersiowym, pokażę Wam fajne dwa ćwiczenia. Pierwszy będzie open book w wersji dynamicznej. Kładziemy się na matę bokiem. Ręce złączone dłońmi do siebie, kolana są razem przy podłodze. Ważne tutaj, żeby kolana nie odrywały się od podłogi, tak samo jak przy teście. Otwieramy rękę jak książkę i patrzymy cały czas za dłonią. Maksymalnie dokąd możemy, ale w ten sposób, żeby nie przekręcić się w biodrach, ani kolana nie oderwały się mocno od ziemi. I robimy takich osiem dziesięć powtórzeń. Jeśli możemy pogłębić ruch, robimy to. Jeśli nie, robimy w zakresie, który nam pozwala klatka piersiowa. Na jedną i na drugą stronę po osiem dziesięć powtórzeń w trzech, czterech seriach. Kolejnym ćwiczeniem będzie Thread the Needle. Tutaj ustawiamy się w klęku podpartym. Ręką sięgamy jak najdalej w głąb tułowia, tak jakbyśmy nawlekali igłę. I prostujemy ją z rotacją, patrząc cały czas za ręką. I wykonujemy również takich pięć sześć powtórzeń na jedną stronę. Cały czas patrzymy za dłonią. I tutaj także trzy cztery serie po pięć sześć powtórzeń. Test trzeci, Shinbox Test. Następny w kolejności biodra. To najpełniejszy test mobilności biodra, bo sprawdza równocześnie rotację zewnętrzną w przedniej nodze i rotację wewnętrzną w tylnej nodze. Usiądź na ziemi w pozycji dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Przednia noga, kolano i stopa ustawione w dziewięćdziesiąt stopni. Tylna noga dokładnie tak samo dziewięćdziesiąt stopni. Plecy wyprostowane, miednica neutralnie. Oceń swój ruch. Czy możesz siedzieć prosto? Jeśli garbisz się, to brak rotacji. Czy pochylisz się nad przednią nogą bez bólu? Jeśli nie, no niestety masz ograniczoną rotację zewnętrzną. Czy pochylisz się nad tylną nogą? Jeśli nie, to Twoja rotacja wewnętrzna jest ograniczona. Czy obie strony wypadają podobnie? Dobrym wynikiem jest, gdy masz stabilną pozycję, brak blokady w pachwinach, równe zakresy po obu stronach oraz płynnie zmieniasz strony. Żeby poprawić zakres w naszych biodrach, pokażę Wam trzy ćwiczenia.
Usiadamy i ustawiamy nogi w pozycji dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, czyli zachowujemy kąt w stawie kolanowym dziewięćdziesiąt stopni w obu nogach. W tej pozycji robimy rotację i przekręcamy się na drugą stronę, żeby uzyskać taką samą pozycję. Czyli wracamy do pozycji wyjściowej, przekręcamy się na drugą stronę. Tutaj również kąt dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt stopni. Ruch kontrolowany i powolny. Tutaj maksymalnie pracujemy, aby wykonać jak największe zgięcie w biodrach i minimalny ruch do przodu. I wykonujemy takich dziesięć dwanaście powtórzeń. W kolejnym ćwiczeniu zostajemy w tej samej pozycji, a będziemy podnosić tylną piętę do góry. Czyli w ten sposób podnosimy, przytrzymujemy sekundę i wracamy. Podnosimy, przytrzymujemy i wracamy. Tutaj także dziesięć powtórzeń na jedną stronę. I ostatnim ćwiczeniem będzie podnoszenie biodra także z pozycji dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, czyli przekręcamy się na pozycję i jednocześnie podnosimy biodro do góry. Powoli wracamy, przekręcamy się na drugą stronę i to samo. Test czwarty. Mobilność stawu skokowego przy ścianie. Staw skokowy decyduje o stabilności całej dolnej części ciała. Ustaw stopę około jednej dłoni od ściany, około dziesięć centymetrów. Kierujesz kolano do ściany, pięta zostaje przy ziemi. Nie rotujesz biodra, kolano idzie prosto nad stopę. Czy kolano dotyka ściany bez odrywania pięty? Czy jedna strona jest słabsza? Czy czujesz wyraźną blokadę w kostce lub łydce? Żeby poprawić zakres w stawie skokowym, pokażę Wam dwa najprostsze ćwiczenia. Pierwszym będzie wpychanie kolana w uklęku, czyli klękamy jedną nogą koło ściany i przesuwamy się do przodu tak samo jak przy teście, żeby dosięgnąć do ściany. Jeśli widzimy, że dotykamy z łatwością, przesuwamy się delikatnie do tyłu i powtarzamy ruch. Jeśli już to nam sprawia trudność, powtarzamy tak osiem dziesięć razy w trzech seriach.
Kolejnym ćwiczeniem będzie bardzo podobne ćwiczenie, tak samo wypychanie kolana do przodu, ale tym razem w wersji z gumą. Zaczepiamy gumę tak, żeby była jak najniżej w stawie skokowym. Klękamy i tak samo wypychamy kolano jak najbardziej do przodu. Tutaj guma pomaga nam, żeby delikatnie przesunąć kość w stawie skokowym, co powiększy nam delikatnie zakres. I tutaj także wykonujemy osiem do dziesięciu powtórzeń w trzech seriach. I ostatni test piąty, deep squat, głęboki przysiad. To najbardziej wszechstronny test, bo pokazuje mobilność biodra, stawu skokowego, mobilność piersiową, stabilizację i kontrolę całego ciała. A oto jak go wykonać. Stopy na szerokość bioder, lekko na zewnątrz, schodzisz w pełen przysiad. Pięty zostają na ziemi, klatka otwarta. Oceń swój ruch. Czy pięty się odrywają? To problem w stawie skokowym. Czy plecy się zaokrąglają? Słaby zakres w odcinku piersiowym i lędźwiowym. Czy kolana zapadają się do środka? Tutaj słaba rotacja bioder. Czy czujesz ścianę? Czyli brak zgięcia w biodrze lub kostce. Żeby poprawić ten zakres, pokażę Wam trzy ćwiczenia. Pierwszym będzie Deep Squat Hold. Bierzemy ketla, trzymamy go z przodu, schodzimy jak najniżej w przysiadzie, tak żeby łokciami rozchylać kolana i utrzymać tą pozycję przez dwadzieścia czterdzieści sekund. Trzymamy stabilnie. Kolejnym ćwiczeniem będzie deep squat w dynamice, czyli ustawiamy się do przysiadu, ale dosyć jednak wąsko. Chwytamy palcami za palce u stóp i schodzimy tak jak do przysiadu i prostujemy na tyle, ile możemy nogi w stawach kolanowych. Wracamy i powtarzamy. Wykonujemy takich pięć osiem powtórzeń w trzech seriach.
I ostatnim moim ulubionym ćwiczeniem będzie airplane, czyli stajemy na jednej nodze, drugą nogę najpierw przyciągamy wysoko, kierujemy ją do tyłu wraz z pochyleniem się, prostujemy za siebie i otwieramy biodro do góry w ten sposób. Wracamy w jak największym zakresie, jaki możemy i powtarzamy ruch. Tutaj robimy pięć powtórzeń na jedną serię i wykonujemy takie trzy serie na stronę. Jeśli mamy problem z równowagą, możemy się czegoś na początku przytrzymać i ćwiczyć aż do tej pory, jak stabilizacja nam się polepszy i będziemy mogli to wykonywać bez żadnej podpórki. I to były najprostsze testy, które może wykonać każdy. Więc jeśli masz problemy z którymś z obszarów, przedstawione ćwiczenia na pewno pomogą Ci je rozwiązać. Dlaczego często mobilność spada? Powodów jest kilka, na przykład siedzący tryb życia, dużo godzin przy biurku, biodra, stawy skokowe, kręgosłup piersiowy zastyga. Brak regularnej aktywności mobilizacyjnej. Rozciąganie czy mobilność są często ignorowane, a robienie tylko siły bez elastyczności prowadzi do kompensacji bólu i ograniczeń. Nieprawidłowa technika i złe wzorce. Jeśli schodzisz w przysiad z ograniczonym zakresem lub robisz pompki martwe na sztywno, bez mobilności, ucierpi staw, stabilizacja i technika. Dlatego mobilność to nie dodatek, to podstawa każdej aktywności. Dzisiaj poznałeś sposoby, żeby poprawić mobilność praktycznie całego ciała, ale w bardziej funkcjonalny sposób. Zrób testy każdego z czterech obszarów i na tej podstawie ustal, które zakresy wymagają u Ciebie poprawy. Teraz możesz wybrać ćwiczenia, które poprawią mobilność tam, gdzie tego potrzebujesz. Jeśli masz duży problem w danym zakresie, możesz wykonywać je codziennie, a nawet dwa trzy razy dziennie po dwie serie. Możesz też użyć ich jako rozgrzewki przed treningiem, żeby poprawić zakres ruchu, ale tutaj zrób to z głową, bo możesz pogorszyć swoją wydajność. Pamiętaj też, żeby zwracać uwagę na pozycję swojego ciała przez resztę dnia, bo nawet najbardziej mobilne osoby zrobią się sztywne, jeśli przez cały dzień będą siedzieć w tej samej pozycji. Staraj się więc ruszać więcej. Wstać od biurka, wyjść na krótki spacer, czy chociażby zmieniać pozycję siedzenia co kilkanaście minut. A jeżeli ten materiał był dla Ciebie przydatny, nie zapomnij o lajku i subskrypcji.